Ewa Nowakowska, zapraszamy na scenę. I trzecia, taka sama ilość głosów, Anna Stefańska. Zapraszamy.
Wyczytani jeszcze takim się nie cieszą. Zapraszamy trzecią osobę, bo będziecie jeszcze walczyli między sobą. Ponieważ nagrodę może dostać tylko jedna osoba.
Dlaczego mamy się nie cieszyć?
Jeszcze, gdzie trzecia? Mamy dwie. Znaczy nam to ułatwia robotę. Jest. Dobrze. Nie, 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 zapraszam. Tak. A, rozumiem, przygotowania techniczne. Kto mówi pierwszy? Ten, co został na scenie. Nie. Start.
Kończy nam się przyprawa do biegunów. Mówisz do mnie ze złej strony, przecież nie słyszę na lewe ucho. Ty na prawe mówisz mi, że po basenie, więc jesteśmy kwita. Śnieg odciął drogę wyjścia i cholera. Przez te wszystkie lata zdążyliśmy zapomnieć, gdzie jest wejście. Mówisz mi o dziurze w głowie Kennedy'ego i że on teraz siedzi w niebie na skórzanej kanapie i ogląda start promu. A ja jestem zła, bo już dawno wymyśliłam, że w kosmosie jest życie tylko zupełnie inaczej. Teraz amerykańscy naukowcy zgarną wszystkie brawa, mi nawet nie prześlą dyplomu. Zawsze tak właśnie jest w dodatku zabrakło kawy i nic mi po twoim pluszu na detoks płacze. Ty się śmiejesz, bo 30 lat temu jakiś facet zastrzelił branie Lennona i on teraz mieszka w wielkim domu. Z Armstrongiem, Marlonem Brando i innymi. Mówi, że tam stoi wielka lodówka. Nigdy nie kończy się w niej jedzenie. To dobrze. Cieszy się Marlon, wkładka niedopałki, cygar w cztery dziury w plecach Lennona, mówi Lennon. A Charles Manson z dezaprobatą kiwa głową. Zdaje się, że on załatwiłby to całkiem inaczej. Dziękuję.